I zaczynamy od byka. A zobaczmy, drogie byki, co u Was. Ja się trochę skieruję, słuchajcie, w dół, żebyśmy mieli trochę może więcej tego stołu, który jest nam potrzebny w polu widzenia. Zacznę od relacji. Co dla byka w relacjach może być ważne w kwietniu? I standardowo, się tak pod kątem. Byk. Miesiąc kwiecień dla byka. Wyzwanie, trudność i rada. Dzisiaj idziemy z jednej talii. Pod spodem giermek mieczy, na dziesiątce kielichów. No może być tak, że słuchajcie, gdzieś tutaj będziecie, niektórzy z Was sobie obserwatorami albo właśnie w tej komunikacji rodzinnej, może wyjaśniającej pewne sprawy się poruszać w tym miesiącu. A co relacje na to chcą powiedzieć? Oryginalność. Częstotliwość oryginalności, bo o tym mówi karta, wspiera naszą zdolność do bycia wyjątkowymi i oryginalnymi w byciu twórcą nieograniczonych możliwości w każdej chwili. Taki dla Was przekaz, taka dla Was sentencja na ten kwietniowy czas. A więc bądźcie wyjątkowi w swojej oryginalności i poprzez to, że jesteście oryginalni, czujcie się też wyjątkowi. Miesiąc dla Was, dwójka denarów, a więc takie działanie podwójne, działanie w kierunku także tego, co być może nowe, silne, bo i to jest wyzwaniem dla Was. Nie uciekajcie do tego, co jest nieszczere. Nie uciekajcie do tego, co jest kombinowane, bo taka jest u Was gdzieś tutaj trudność w tym wszystkim. No i też bądźcie ze sobą szczerzy. Rada na to wszystko, przestań się bać. Przestań się bać opinii, przestań się bać tego, że zostaniesz źle oceniony. Przestań się bać, byku, tego, że ktoś może cię źle zrozumieć. Możesz też mieć taką tendencję w tym miesiącu, że będziesz także i ty chciał trochę siłowo forsować pewne, no takie niefrasobliwości, które słownie czy też intencjonalnie mogą się gdzieś tutaj chcieć przemycać. No i w tej oryginalności, gdzieś w tej adaptacji też twoja siła, pamiętaj, a więc żeby się trochę dostosować do tego, co stanowi twoją przeciwność, co stanowi no gdzieś może kontrę do tego, co tobie po głowie chodzi, czy do tego, co chcesz, z czym chcesz świat zwojować. A więc bądź oryginalny, mówi ten miesiąc. Pamiętaj, że w tej oryginalności tkwi twoja siła. Pamiętaj też o oryginalności i wyjątkowości innych twórców, którzy także mają do tego tworzenia prawo. I nie bój się tego, co czasami jakimś kąśliwym może słowem jest. Sam unikaj takich kąśliwości, sam unikaj pewnych złośliwości. Niech Twoja siła będzie w tym, że potrafisz zmienić może pogląd, może ogląd, a może chociażby ten kierunek siły na to, co konstruktywne, a nie na to, co gdzieś dołujące, zastraszające, czy takie gdzieś może przewidywalne, sztampowe, a niekiedy takie właśnie nawykowe, przez co być może gubiące Ciebie w pewnych sytuacjach, w których nie potrafisz się odnaleźć. I gdzieś to odbija się rykoszetem albo na Tobie, albo na innych. Miesiąc mówi wyraźnie, w wezwaniu jest siła, a więc upór Twój, czy Twoja gdzieś dominacja, niech będzie także ukierunkowana na to, co szczere, uczciwe, konstruktywne. Tu czuję energię konstruktywnego myślenia, patrzenia, działania. A więc nie stój w miejscu, zmieniaj to, co zmieniać powinieneś, czy też łap się tego, co daje Ci większą moc. Natomiast nie uciekaj do rzeczy i do ludzi, do energii, które są takie krótkowzroczne, które też są zastraszające lub które kradną Ci energię. Czy w słowie, czy w myśli, czy w pochopności. Bądź oryginalny. Tak mówi do Ciebie ten miesiąc. Trzymaj się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!